Witajcie! Mam nadzieję, że lubicie opowieści, bo właśnie fragment przepięknej opowieści chcę wam dzisiaj przeczytać. Nazywam się Cieszka Żółtko i będę czytać wam fragment opowieści Buty Nocy Świętojańskiej, którą znaleźć można w książce Opowieści przedmiotów, czyli bajki podsłuchane w muzeum, napisanej przez Jagodę Gumińską-Oleksy. Mówi ona, ta opowieść, o butach, które w noc świętojańską spełniają najgłębsze pragnienia tego, który je założy. Naszym marzycielem jest student, chudziutki i troszeczkę bojaźliwy, który w głębi serca marzy o tym, żeby być wikingiem. Uważa, że tylko wśród wikingów mógłby pokazać, jak odważny i dzielny jest, jak wspaniale walczy. Żałuje, że musi żyć w naszych czasach. I rzeczywiście, za pomocą owych magicznych butów w jednej chwili znajduje się w mroźnej, pełnej śniegu krainie. Kiedy już, już prawie zamarza, widzi w oddali małe światełko. Zaczyna iść w jego kierunku. Niebawem dotarł do znajdującej się w skale groty, w której płonęło ognisko. Wokół ognia siedziało siedmiu potężnych mężczyzn. Wszędzie walały się ciężkie żelazne miecze i hełmy. Do niektórych przytwierdzone były bydlęce rogi. Mężczyźni głośno śmiali się i rozmawiali, obgryzając pokryte upieczonym w ogniu mięsem wielkie kości. Wikingowie! Student od razu rozpoznał, kogo ma przed sobą. Prawdziwi wikingowie! Jak wspaniale, jak cudownie! W tym momencie jeden z mężczyzn spojrzał na wejście do jaskini i zauważył przybysza. Oj, nie było to specjalnie gościnne spojrzenie. Student odruchowo zrobił krok do tyłu. Poczuł jednak, że w kolanach ma coś jakby watę i nie jest w stanie się poruszyć. Wówczas od ognia podniósł się największy z mężczyzn. Rękawem skórzanego kaftana otarł wąsy, a tłuste dłonie wytarł w sięgającą prawie do pasa brodę. Olaf! Zawołał bardzo niskim, lecz donośnym głosem. Studentowi zdawało się, że od tego głosu zatrzęsły się ściany jaskini.
Olaf! Potężny wiking ryknął jeszcze głośniej i uśmiechnął się szeroko, ukazując spore braki w uzębieniu. Po czym, zanim nasz student zdołał się zastanowić, co odpowiedzieć, podszedł do niego, chwycił w ramiona, podniósł wysoko do góry i potrząsnął. Potem, trzymając pod pachą, zaniósł go do ogniska i postawił pomiędzy kompanami. Wszyscy uśmiechali się równie szeroko jak ich przywódca, lecz ich oczy pozostały zimne jak stal i przyglądały mu się bacznie, trochę jakby z powątpiewaniem, lustrując mizerną sylwetkę gościa.
A więc przysłali cię!
Zakrzyknął potężny mężczyzna.
Wspaniale!
Tak, przysłali mnie, odparł student, który teraz najwyraźniej był Olafem. Chciał odezwać się równie niskim głosem, ale z jego ust wydobył się dość nieprzyjemny wysoki pisk.
Czyli jutro!
Wiking poklepał się potężnymi łapskami po udach. Tak, co jutro? Głos studenta łamał się coraz bardziej.
Jutro zaczynamy!
Tak, a, ale co, co zaczynamy?
Jak to co? Bitwę!
Ryknął wiking.
Przecież po co tu jesteś? Obiecali nam, że przyślą najlepszego wojownika z sąsiedniej osady, który zastąpi Zygfruda, święć Odynie nad jego duszą.
Mężczyzna na moment umilkł i westchnął głęboko.
Biedny Zygfrud.
Biedny Zygfrud? A co się z nim stało? Słabym głosem zapytał student, który teraz był Olafem.
Zginął.
Smutnym głosem odparł wiking, a wokół ogniska rozległ się niski pomruk. Zginął? E, a jak zginął, jeśli mogę zapytać?
No poległ w bitwie przecież. Nie powiedzieli ci?
Wiking trochę się zdziwił, ale machnął wielką ręką i mówił dalej.
Nieważne, teraz ty jesteś z nami i będziesz wykonywał jego zadanie. Będziesz chronił naszego wodza.
Chronił wodza? Oczy studenta, który teraz był Olafem, zrobiły się okrągłe.
No tak, chronił wodza. Przecież jesteś odważny. Mówili, że najodważniejszy ze wszystkich.
No, no tak, jestem odważny. Jasne, że, że jestem odważny, odparł student, który w tym momencie nawet trochę poczuł, że jest Olafem. A co miałbym robić? Zapytał.
Stać przed wodzem,
Odparł przywódca wikingów. Stać przed wodzem i tyle?
I przyjmować ciosy oczywiście.
Przyjmować ciosy? T, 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 takie z pięści?
Takie z pięści, z miecza, z kamienia.
Z kamienia też?
Z kamienia też, to oczywiste.
A czy jest może coś, czego nie mam robić? Zapytał Olaf z nadzieją w głosie.
Nie wolno ci odejść. No i tak naprawdę przeżyć to też byłby taki mały wstyd.
Jeżeli chcecie wiedzieć, co zdarzyło się później, zajrzyjcie do tej przepięknej książki. Może też dowiecie się, gdzie możecie znaleźć parę tych niesamowitych, magicznych butów.